No siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wczoraj odbył się mecz ćwierćfinałowy Pucharu Włoch, w którym Atalanta grała z Fiorentiną. Fiorentina wygrała ten mecz trzy do dwóch po golu, no prawie w ostatniej akcji meczu. Do czego dojdziemy później. Najpierw w dziewiątej minucie strzelił z karnego Piątek. No to już jednego gola ma. Później Zappacosta wyrównał w trzydziestej po asyście Froulera. Później, no połowa się skończyła jeden jeden. Piątek nie trafił karnego, ale dobił. Dobił tak, jakby bramkarz obronił i on dobił piłkę, która już została obroniona. Trochę jak Kane w meczu półfinałowym Euro Anglia-Dania, gdzie Schmeichel, pomimo że był oślepiany laserem przez kibiców angielskich, obronił karnego, ale Kane dobił, dobił to, tą uciekającą piłkę, wiecie. Dla Piątka jednak niezły debiut, bo jednak dwa gole, bo to był sprowadzany raczej, by być no, zmiennikiem Vlahovicia. Jak wiemy, Vlahović poszedł do Juve, wczoraj strzelił gola, więc w dwóch meczach strzelił, w dwóch meczach dla Juve strzelił dwa gole. No i była informacja, że był oferowany Realowi. A ja się nie dziwię, czemu Real niego nie chciał. Ibrahimowicz to duży talent, strzelec, ale wiecie, Jović też był kurde dużym strzelcem, a w Bundeslidze jak przyszedł do kurde do Realu, to kurde jego staty są no nieporównywalne z tym, co we Frankfurcie było. Więc no, Jović nie mógł powiedzieć. No, że jeśli się sprawdzi w innej lidze, to możliwe. A tak to został w tej, której był. Więc no nie wiemy, jakby się w Hiszpanii nagle zaczął działać. No ale i tak w sumie B M W przychodzi do Realu. Więc i tak by miało miejsca, gdzie grać, a w Juve. W Juve to kurde, Juve to jednak Morata jest. Więc trochę szkoda, że musi grać z tym Moratą, który nie umie kurde trafić w bramkę i nie być na spalonym.
No i Milenkowicz w dziewięćdziesiątej trzeciej w Bonaventury strzelił bramkę, która dała zwycięstwo drużynie z Florencji. Widzicie, po kursach Atalanta była faworytem tego meczu, ale to Fiorentina wygrała trzy do dwóch. Więc no, Piątek fajny debiut, za, znaczy nie debiut, fajny mecz zaliczył, dwa gole. Fiorentina wygrała. Wiecie co, ja chyba będę kibicował Fiorentinie w tym wygrać, żeby wygrali ten Puchar Włoch. Bo wiecie, dla Piątka trofeum. Wiecie. Juventus wygrał dwa jeden, tak jak mówiłem, po golach Dybali i Vlahovicia. Tylko coś sprawdzę, czy tam nie był uznany samobója, bo coś było, że, że tam coś gada, żeby czy nie jest uznany był jako samobój. A, jednak jo. Jednak Tresoldi jest uznany samobój, czyli jednak nie. Czyli jednak Vlahović w dwóch meczach jeden gol. No niby strzelił, ale uznaj to jako samobója. Tak samo było, kurde, ostatnio w meczu Legii z Zagłębiem. Że Skibicki trafił bramkę, ale uznali, że to Kopacz. Czy tam ktoś, kto to wtedy strzelił, po nim poszła i bramka samobójcza, no i wtedy Josue by miał dwie asysty, a tak miał jedną. A i tak są zawodnikiem meczu według kibiców Legii, więc no. Szkoda tych dwóch asyst, ale muszę pojechać dalej. Milan rozpierdolił Lazio cztery zero. Giroud. Giroud, powiem wam tak, Giroud. Kurwa, wam powiem tak. My mówimy o tych Ronaldo, tych karach jak Ronaldo, Messi, Lew, jakie to nie napastnicy są. A takim kurde mocno niedocenianym jest Giroud. Giroud. W derbach Mediolanu ostatnich kibiców Milanu było mówione, z tych opinii co ja słyszałem, że był niewidoczny. Ale w trzy minuty chyba tam potrafił strzelić dwie bramki, które dają zwycięstwo. Więc no gościu jest trochę niedocenianym napastnikiem jak dla mnie. Ciekawe, czy by ten Milan mógł jeszcze, a na którym oni szkoda, że ten Milan jakby yy, w którym on jest miejscu w lidze, muszę sobie zobaczyć. Tabela.
Trzecie. O. Walczą tego mistrza, walczą, ale trzeba zobaczyć, ile kurde z, z, Zlatan, kurde, nie, co to jakieś, a, ze związku, X trochę. Muszę sobie zobaczyć z tych, e, ile Ibra grał w tym sezonie meczy. Nie, to w ogóle takie dziwne mi się to patrzy, że ten Maignan Mike, nie jak to się czyta, Lille, to jest dobry bramkarz, kurde. Nie? Gdzie jest ten tutaj? O, jest Zlatan. Kontuzje go ciągle trapią. Widzicie? Ciągle coś łapie, nie? Ciągle coś łapie. Szkoda typa. W tym sezonie piętnaście meczy, osiem goli, dwie asysty. No to nie jest zły wynik, ale patrzmy na wynik poprzedniego sezonu, gdzie strzelił piętnaście goli, zanotował dwie asysty. Ale powiem wam tak, duet Giroud Zlatan to jest dobry duet. Szkoda, że ten no częściej gra Giroud, bo Zlatan prawie ciągle kontuzję łapie. Mogłoby być ciekawe. Ciekawie. No i Inter wygrał z Romą trzy jeden. Piękny gol Sancheza. I zobaczmy, kurde, jak będzie tego. Jest już drabinka, z kim oni grają w tym Pucharze Włoch. Kto z kim? Gdzie tu jest ta o, drabinka? Eee, co to? Juventus zagra z Fiorentiną, o kurwa. To będzie nieźle. Vlahović swoją byłą drużyną, to będzie niezłe. I w drugim, z tego co wiem, to pewnie Milan, Milan Inter.
Tak, Milan Inter, no. Czyli kolejne derby Mediolanu. Czyli trochę jak te El Clasico w tym sobie byśmy mieli trzy klasyki w sezonie będziemy mieli w La Liga. Czyli już mieliśmy dwa w lidze, w Puch-, Superpucharze Hiszpanii, no teraz będzie kolejny w lidze, więc no. Dla fanów derbów miasta Mediolanu, no to, to będzie akurat fajne. Dla ludzi, którzy oglądają, czy lubią derby Mediolanu. No. I podsumujmy, Piątek zajebisty, zajebisty występ, dwa gole, się cieszę. Może go Czesiu powoła, zobaczymy. A na razie w tym odcinku to do zobaczenia. No elo.